Nick Heidfeld w sobotę i w niedzielę będzie testował samochód Lotus Renault na przedsezonowych treningach w Jerez. I oczywiście obecność trzydziestotrzyletniego Niemca w tym zespole jest wymuszona wypadkiem Roberta Kubicy, bo po tej fatalnej kraksie w rajdzie Polak najbliższe tygodnie został, na najbliższe tygodnie został unieruchomiony w szpitalu. No, czeka na kolejne operacje. Lekarze unikają tematu powrotu Polaka do sportu. Prawdopodobne jest jednak, że ten sezon jest dla Kubicy stracony, no więc Lotus Renault zabiera się za poszukiwanie następcy, który będzie się ścigał w czarno-żółtym samochodzie obok Witalija Pietrowa. No i w gronie kandydatów można wymienić aż nawet siedmiu kierowców, choć szef zespołu Eric Boullier wymienia tutaj głównie trzy nazwiska, czyli Nicka Heidfelda, Vitantonio Luzziego i Bruno Sennę. No i nie potrzeba chyba tutaj długiej analizy, żeby stwierdzić, że to Heidfeld jest właśnie z tej trójki najlepszym kandydatem dla Lotus Renault, no bo Senna ma za sobą tylko jeden i, i to raczej nieudany rok startu w słabym zespole H R T. Luzzi jest bardziej doświadczony, ale też nie można mówić o nim, nie można równać go z Heidfeldem, który, który wystartował aż w stu siedemdziesięciu czterech Grand Prix i, i choć żadnego z nich nie wygrał, no to jednak aż osiem razy stawał na, na drugim miejscu na podium. W sumie dwanaście razy był na tak zwanym pudle. Atuty Niemca, doświadczenie, umiejętność pracy w zespole z ambitnymi aspiracjami, tysiące kilometrów wyjeżdżone podczas przedsezonowych testów, kiedy, kiedy dostraja się samochód do tego, co on ma pokazywać w sezonie w wyścigach. Poza tym no, to też bardzo ważny, ważny plus na korzyść Niemca, znajomość opon Pirelli, które, które Heidfeld miał okazję testować w dwa tysiące dziesiątym roku, a które przecież wchodzą w użycie w Formule jeden w tym sezonie. No, te atuty stawiają go nie tylko ponad Senną i Liuzzim, ale także ponad Nico Hülkenbergiem, który jest wymawia-, wy-, wymieniany w gronie kandydatów na, na tych kolejnych pozycjach, a miał niezły sezon debiutancki w Williamsie. Lotus Renault ma już kierowcę na dorobku, Witalija Pietrowa, i potrzebuje kogoś, kto będzie w stanie zdobywać punkty. Heidfeld, choć oczywiście nie olśniewał w swojej karierze, miał, miał niewiele takich przebłysków, po których widać było, że jest kierowcą, który ma tą iskrę i to coś, co pozwala mu wygrywać, no to jednak potrafi jeździć bardzo solidnie, udowadniał to wielokrotnie. No i sytuacja jest chyba taka, że jeśli w ten weekend, w sobotę i w niedzielę, będzie wykręcał w Jerez lepsze czasy niż Senna, no to może być bardzo blisko podpisania kontraktu w Lotus Renault jako zastępca Roberta Kubicy na sezon dwa tysiące jedenasty, czy też na jego większą część.